Siemano kolano, tutaj Wojan i dzisiaj będę grał z wami w Among Us, dokładnie. Będę grał z moimi widzami, dziewiątką widzów, ponieważ ten kodzik, który jest tutaj na dole, on oczywiście już nie jest teraz aktualny, jak to oglądacie, ale w tym momencie zrobię zdjęcie, proszę bardzo, zdjęcie zrobione i wrzucę na swoje Insta Stories na Instagramie z dopiskiem, aby widzowie dołączali. W ten sposób będą mogli wbić i ze mną zagrać, więc jeżeli wy chcecie na przykład pojawić się na kolejnym odcinku i zagrać, ponieważ jeszcze taki odcinek się pojawi, to zaobserwujcie mnie na Instagramie, ponieważ to tam właśnie będę wrzucał Insta Stories z numerem kodu, na którym będę grał razem z moimi widzami, więc zapraszam, e, prawy górny róg macie Instagram mój. Klikajcie, obserwujcie i bądźcie na bieżąco, obserwujcie moje Insta Stories. Tam może raz na jakiś czas pojawić się właśnie kodzik z Amonga i będziemy mogli sobie wspólnie zagrać. Więc ja teraz wrzucam ten kodzik i sprawdzimy, czekamy na widzów, co nie? Uhu, patrzcie, już mamy pierwszą osobę. Lilka, Lilka dołączyła. Ej, ale się jaram, będę z widzami grał, patrzcie, Lilka coś chyba napisała. Siemka. Hejka, okej. No i będziemy czekać na kolejne osoby. Jeszcze osiem e, moich drogich tutaj najlepszych widzów wbiję i będziemy wspólnie sobie grali już naprawdę fajnie. Fajnie będzie mi z wami po prostu grać, ponieważ jeszcze ze swoimi widzami w taki sposób nie grałem, a to jest mega ciekawa opcja, więc dobra, czekamy na kolejne osoby. O! C! Lilka wyszła! <laughs> Okej, no to nieźle. Okej, dwie nowe osoby dołączyły. <laughs> Ciekaw jestem, czy będę impostorem na widzów, ale będzie się działo. O, trzecia osoba. O, czwarta, piąta. O, ja cię kręcę, ile osób dołączyło? sześć na dziesięć. Ej, mnie to jara na maksa, nie? Ale fajnie. Oczywiście Instagram macie w prawym górnym rogu. Wbijajcie i mnie tam obserwujcie, ponieważ to właśnie tutaj będę szukał osób do grania w Amonga wspólnie. Okej, mamy dziewięć osób już prawie. Jeszcze jedna osoba i startujemy! Słuchajcie. Dawajcie, jeszcze jedna osoba, ale się tutaj kręcą wszyscy. Jeden ma czapeczkę e, świąteczną. Ej, ja też chcę świąteczną czapeczkę. Gdzie jest? O! Jest! Zdążyłem! Jest! Jest! Team czapeczek! Yo! Team czapeczek! Okej, uciekam stąd, bo oni mnie będą teraz gonić. Dobra, czekajcie, co by tutaj zrobić? Okej. Okay. Electrical. Wyłączę światła. Pięknie! Nie widziała mnie chyba. Okej, różowa, dobra, okej, zobaczymy, co się takiego wydarzy. Czy różowa będzie wiedziała, że to ja? Gdzie, gdzie? Okej, pytanka gdzie? Oby mnie nie wywalili przez to, że <laughs> jestem wojanem, nie? Tojtek. Ej, ale akurat dwie czapeczki mikołajowe. Boż, napisała Ewa. Okej. Pod adminem. Nie, <laughs> nie wierzę, Ewa nie wierzy, że ze mną gra. Ale jajca. Dobra. Co?
Ehm, jakby co to nagrywam. Okej, jakby co to nagrywam. Więc żeby mnie czasem nie wyrzucili. Eee, dobra. <laughs> Siema, <laughs> okej. Oby mnie nie wyrzucili, proszę, nie? Hej, ty, no pozderki, pozderki. Dobra, trzeba głosować. Ja daję skipa póki co. Ja daję, daję skip. Okej, daję skip. Okej, żeby na mnie nie dali. Okej, nie dali na mnie, wszyscy skipnęli. Jest dobrze, jest dobrze, jo, masnu. <laughs> Ale się akurat trafiło. Ej, nie mogę z tego, że dwie czapeczki akurat zostały impostorami. Coś pięknego. Dobra, teraz czterdzieści pięć sekund czekamy. Ja sobie polecę tutaj do medbaya. Walnę sobie tutaj te. Okej. Dobra, one się będą teraz robić, oczywiście. <laughs> Będą się udawać, że się robią. Skoczę sobie troszkę na kamerki. Będę sobie obserwować na kamerkach. Okej, co się dzieje na kamerkach? Tutaj czarny wbija do mnie. Okej. Uciekam stąd. Mogę sabotaż jakiś zrobić. Wiecie co? Zrobię sabotaż, żeby oni... A nie, nie mogę jeszcze sabotażu zrobić. Co jest grane? Idziemy tam, idziemy tam, idziemy, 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 idziemy tam. Idziemy tam, tam pewnie ciało teraz będzie. Słuchajcie. Wow, <laughs> ale ludu tu! <laughs> Ja nie mogę! Otworzyli drzwi i nagle wszyscy tam wyszli, nie? Dobra, reaktor. Okej. O nie! Widział mnie! Widział mnie! <laughs> Okej, dobra. Kanel mnie widział! No nie, bo oni mnie śledzą. Niedobrze, okej. Kanel. To czarny, to czarny! Teraz zrzuca na mnie. Eee, na dole w magazynie. Na dole w magazynie. Okej, dobra, oby to wyszło. O, ja cię kręcę. I na kogo zagłosują? Proszę, nie na mnie. <gasps> Kanel! Je! <laughs> To nie jest. <laughs> Ale będą jajca. O! <laughs> Upsi dupsi. <laughs> Dobra, zrąbałem. <clears throat> O dwa, o dwa. <laughs> Teraz nie będą mogli zrobić. Okej. Wpisujemy kodzik. Wpisujemy kodzik. Wszyscy wpisują. Dobra, gitara. <laughs> Oby nie zgłosili, oby się nie skapnęli, że to ja byłem. Proszę, dobra, dwadzieścia sekund. Dobra, teraz tutaj. Okej. <laughs> Zostaw mnie! Nie zabijaj mnie! <laughs> Ona mnie śledzi, niedobrze. Uciekam przed nią, uciekam. <laughs> Uciekam. Śledzi mnie, zostaw mnie! Zostaw mnie. Okej. Ta Ewa mnie obserwuje tutaj, nie? Dobra. Przynajmniej ona robi mi alibi. Dobra, chodźmy tam. <clears throat> Chodźmy do reaktora. Oni robią zadanka, dużo zadanek już zrobili. Dobrze by było tutaj, kurczę, no Ewy nie mogę jej teraz rozwalić. Nie mogę, nie mogę, nie mogę, nie mogę. Okej, dobrze jest. O nie, tamten wszedł na wenta! Czy on wejdzie? Okej, dobra. No Ewa mnie non-stop śledzi. Dobra, mam plan już na Ewę. Mam plan na Ewę. <clears throat> Dobra. Co by to zrobić? Ewa, no ja cię kręcę, zostaw mnie. Okej. <laughs> Okej. Elo. Siema, ja tu tylko se biegam. Ej, ale Ewa non-stop mnie śledziła. Okej, znaleziono. Znaleziono Ewę. Żeby sobie tylko nie, przypomnie, nie przypomnieli ostatniej rundy. Ale ludzi już nie żyje! Ja cię kręcę! Co jest grane? Ja cię kręcę. Tojtek. Co Tojtek? <laughs> Co Tojtek? Ja byłem w sali głównej. Oszukał. <laughs> Pamięta o tym ten Y, pamięta. Kto wskoczy do wenta na moich oczach, ale nie wiem kto. Dowody, że to Tojtek, no właśnie. Najpierw dowody poproszę. Czarny nie był so. Ej, <laughs> ja nie mogę, ten Y dał. Ja cię kręcę. Dobrze Y, dobrze Y. Bardzo dobrze kminisz. Idealnie. Dobra, ja nikogo nie widziałem. Dobra, na kogo wydać? Na kogo wydać? Kopałeś czarnego. Dobra, ja daję na Y, ja daję na Y. <laughs> Y poleci! Nie wierzę! O ja cię! Poszła osoba, która idealnie kminiła to, nie? Idealnie to wszystko kminiła. I co, wygrana? Wygrana? O ja cię! Muszę im szybko napisać sor, sorki. A, sroki. Sorki, oj. <laughs> A zdążyłaś? Bardzo dobrze myśla e, ten. Ale jesteście głupi napisał. <laughs> Bardzo dobrze, że się zorientowałaś. Zorientowałeś. Aś.
Okej, dobra, słuchajcie, zaczynamy kolejną giereczkę z widzami. Słuchajcie, bardzo mi się fajnie z widzami gra. Jest fajnie, jest dobrze, jest good. Teraz, uwaga, czy będę drugi raz impostorem? Okej, tym razem nie, tym razem nie. Tym razem będę normalnym człowiekiem. Idę oczywiście na samym początku o dwa robić. I zobaczymy, co się będzie działo. Dobra, cyk. Śmieci, naura. Naura, śmieci. Nie, proszę mnie, impostor zostawić. Bobo. <laughs> Bobo, zostaw mnie. Baba. Baba. Baba, proszę mnie zostawić w trybie natychmiastowym. Nawet sobie nie wyobrażasz, jak bardzo natychmiastowym. Now. <laughs> Oni mnie śledzą wszyscy. Zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Ja nie mogę. <laughs> Ej, ale naprawdę, czemu mnie śledzą? Zostawcie mnie, no nie. Gang świeżaków za mną chodzi. <laughs> O! <laughs> Na oczach! Na oczach kogoś. Nie. To Lala? Czekaj. Były przy mnie cztery osoby. Nie, to i tak. Okej, to i tak poleciał. Czekaj, to była Lala? No widzieli mnie chyba. Na własne oczy, że zginąłem. <laughs> Nie. Okej. Zobaczymy. Lala. Lala. Nie, to była Lala czy nie? Pomarańcz ktoś napisał. Kurczę, nie pamiętam, czy to był pomarańcz, czy nie. To... No ja zapominam kolory. Przyznawać się, no właśnie, przyznawać się. Ktoś napisał pomarańcz i ktoś napisał biały. To jest biały. To jest biały chyba. Coś tak czuję, tak mi się wydaje. Ale dobra, obserwujmy, co tutaj się będzie działo, słuchajcie. Będziemy ich wszystkich obserwować, a potem będziemy ich śledzić, ponieważ bardzo mnie ciekawi, jak zachowają się moi e, widzowie. Biedny Tojtek, no biedny ja, no niestety pierwszy byłem, no bo wszyscy na mnie polecieli, no. Okej, koniec głosowania. Lala po... O ja, jaki remis! To biały, no to biały był, serio. Ale remis! Ładnie. Dobra. No i zobaczymy, co będzie dalej. Obserwujemy białego. Jako że zniszczył, zabił, to obserwujemy go. Co ten tutaj biały kombinuje. Okej, już włączono to. <clears throat> O dwa. Biegniemy w takim razie. Ale jajce, słuchajcie. Oj, oj, oj! Widzicie? Lala od razu sobie odpuścił, biegnie na górę. Okej, teraz na górze chcę zrobić pewnie. Ej, patrzcie, ale zostało mało czasu, oni to mogą wygrać, jeżeli nie wpiszę ten zielony kodu. Bo Lala nie będzie wpisywać kodu. Zielony, wpisuj kod! siedem sekund! Wpisuj kod! Wpisuj kod! Wpisuj kod! pięć sekund! Nie! O! trzy sekundy zostały. Okej. No dobrze, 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 bardzo dobrze. Lala tutaj się czai teraz na pomarańczowego. Lala! Atakuje. Pewnie może jeszcze cooldown ma, kill cooldown. Nie. Tego sobie pomarańczowego odpuściła Lala. Czy to na pewno jest Lala? A może to nie jest Lala? Ty, no nawet nie wiem, powiem wam <laughs> szczerze.
Okej, to jest ten Y. Okej. Lala wchodzi sprawdzić. Wychodzi. O! To jest Lala na bank, bo Lala w ogóle nie robi zadań. Albo jak robi zadania, to, to tak jakby udawała, że robi. No nic, będziemy obserwować. Okej, tutaj zostały trzy osoby. Lala ucieka. Okej, tym razem Lala była czysta. To ja już nie wiem, kto to zrobił. Serio, nie, nie, ja już nie. No wiadomo, jest dwóch impostorów, ale co się tutaj dzieje? Dobra, gdzie? Na sto? Co na sto? Czemu ja? Jak nie biały, to czarny. Biały, biały. Ej, wszyscy dają na białego! Ej, ale ładnie! Oni wszyscy tutaj, wiecie, ogarnięci są myślą. To nie jest tak jak gra na, na randomach, co nie? Że, że zapominają już w połowie, o co chodzi. Ale jajca. W poprzedniej grze pamiętali wszyscy, że to byłem e, ja. Okej, biały, wszyscy na białego dali. O, tak, to był biały, ale mocno. Słuchajcie, ej, wszyscy dali na niego, ale super. Dobra, w takim razie obserwujemy, co dalej. Co dalej? Kto teraz jest e, impostorem jeszcze jednym? Mnie zastanawia. Hmm, kto by tutaj to był? Zrobię zadanka, słuchajcie, bo tutaj zadanka mi zostały jeszcze jakieś. A tutaj wydaje mi się, że oni... Coś mi się wydaje, że oni sobie poradzą. Nie wiem, tak mam, mam przeczucie po prostu, że moi widzowie dadzą sobie radę, słuchajcie. Będzie dobrze, będzie dobrze. Moi widzowie sobie poradzą. Z killerem, z zabójcą, impostorem. Oh yeah. Prawie sobie poradzili ze mną w poprzedniej gierce, ale tylko że ja bezczelnie oszukałem, co nie? Bezczelnie oszukał Wojtek. Okej, prawie wszystkie zadanka już zrobione. Jeszcze tutaj jedno zostało. Okej, tam czarny sobie biegał. Ładnie. W ogóle zapraszam was na wojanshop kropka p l. Słuchajcie, idealny prezent na święta to właśnie rzecz z wojanshop kropka p l. Zapraszam, pierwsza linijka w opisie, są tam maskotki, kubeczki. Kubeczki mogą do świąt się wyczerpać, um, ponieważ no schodzi ich bardzo, bardzo, bardzo dużo, jest wielkie zainteresowanie nimi. Dobra, chodźmy tutaj. Nikola jest podejrzana. Tak, tak, tak może mi się wydaje tylko. Ojejku, tutaj ten... Okej, Kanel to naprawił, więc Kanel jest chyba czysty, bo no impostor raczej by tego chyba nie naprawiał. Chyba, nie wiem. O! Aż myślałem, że Nikola weszła do Wenta, ale nie. Okej, nie weszła do Wenta. Chodźmy dalej w takim razie. Okej, teraz jest ten Y. Nie wiem, czy ten Y to jest on, czy ona. Okej, chodźmy tutaj. Eee, Ania. Okej, nie ma ciała. Kanel stoi tutaj jakby, nie wiem, czekał na coś. Kanel na coś czeka. Oni mają obaj taką samą czapeczkę. Sweet, eh, sweet. Chodźmy dalej zatem. Oj, nie, dobra, czysto. Coś tu dawno nie było killa, co nie? Dawno killa nie było. Nie ukrywam. Co oni tutaj robią w trójkę? Ludzie, co oni tutaj robią?
Co jest grane? <laughs> Ja ich nie, nie, nie rozumiem. Okej, to była czwórka! <gasps> Ej, dobra. Nikola nie może stąd wyjść. Oni wszyscy tutaj biegną, patrzcie na to! Czemu oni wszyscy mają czapeczkę? Oj, oj, oj. O, to czarny jest! Ja! Czarny jest, a gdzie ciało poszło? Ej, ciało jest tutaj? Ej, nie wierzę, ciało tak się ukryło? Ej, wygrana! Jak wygraliśmy? Nawet nie wiem, jak wygraliśmy, powiem wam szczerze. Zrobię gzy normalnie. Dobra. Ej, pięknie, dobra, jeszcze jedną grę, bo tak mi się po prostu tutaj podoba, że słuchajcie, jeszcze jedna gra. Ostatnia i uwaga. Okej. Impostorem nie jestem, ale pewnie będą mnie śledzić. Znowu widzowie, drodzy widzowie. Drodzy widzowie, proszę mnie zostawić w trybie natychmiastowym, ponieważ e, znowu mnie rozwali ktoś. I będzie mi bardzo smutno. <laughs> Dobra. Cyk, robimy pobieranko. Ja nie mogę, on jest drugi raz z rzędu, nie! Nie! No come on! <laughs> Nawet z widzami mi nie wychodzi. Nawet z widzami przegrywam. Ja, w sensie no nawet, no chodzi o to, że nawet jak jestem z widzami, chcę sobie tutaj troszeczkę dłużej pograć, to nie, jak zwykle ginę pierwszy, no. No come on! O, dwie osoby zginęły i <laughs> znowu Tojtek. <laughs> Ale lipa. Subuj Wojan, ktoś tutaj ma nick. O tak, o tak! Subujcie kanał, pamiętajcie, subuj Wojan, dokładnie tak. Mordecko, no tutaj, no... Zaplusował mi tutaj. Ajajaj, Tojtek. <laughs> Znowu Tojtek. Ale ktoś napisał, że biały na oczach. Nie, zielony. Zielony. Zielony albo biały w takim razie. Ale czarny na pewno jest. Więc nie znają tylko zabójcy, który zabił Tojtka. Dobra, słuchajcie, ja nie wiem, czy grać kolejną grę, bo no zginąłem znowu pierwszy. Więc po prostu poczekajmy, zobaczymy, co się stanie. Wow, wyrzucili impostora! Julson wyleciał. Okej, <gasps> okay, został tylko czarny, ten, który mnie rozwalił. Ka- Kanel, Kanel został, ale jajca, moi drodzy, no ładnie. Ej, szybko się rozprawiają z tymi e, impostorami. <laughs> O, nice. Wow, ile ten Kanel porozwalał osób, ja to nie wierzę po prostu to, co ja tutaj patrzę. Patrzcie na to. On sam to robi, tą gierę. Ale jajca. Ja, napisał ja. Co? <laughs> Co? Że... Eee, ktoś mi, ktoś mi wytłumaczy, o, o co chodzi? Czemu on się przyznał? <laughs> Wy ty... Wy ty... Wy... Eee, co? Co? On napisał ja jestem! Co? Ej, <laughs> a co?
Ej. Ej. Okej. <laughs> Ej, co się stało? Ej, co się stało? Czemu on się przyznał? Ej, no nie wierzę w to, on się przyznał. Ej, to była najdziwniejsza... Lol, dlaczego się przyznałeś? Dlaczego się przyznałeś? Konel, why? Tell me why. Biedny Tojtek. No właśnie, biedny ja, bo non stop ginę. A nie, nie ma już z nami Konela. Ale szkoda, szkoda. Okej. Szkoda, ale dobra, zaczynamy. Ostatnia gra, bo ja za szybko ginę, więc e, słuchajcie, ostatnia gra teraz. Crewmate'ik znowu. No i come on, no nie zabijajcie mnie, ja nikomu nic nie zrobiłem, ja jestem biednym Tojtkiem, który sobie tylko lata i nic tutaj, słuchajcie, no... No nic nie chcę nikomu zrobić krzywdy, co nie? Ja jestem tylko crewmate'em tutaj. Z fajnym crewmate'em. Okej. Oj. Uuu, pięknie. Gawę. Ej, admin, dobra. Weaponsy, jedna, trzy osoby, dwie osoby, okej, dobra, wyszły. Oj, zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. <laughs> Dobra, weźmy sobie paliwo. No! Proszę mnie tutaj zostawić. Ej, ten na chwilę się... Nie, dobra, wydawało mi się, że on stanął na chwilę i może w tym momencie włączył reaktor, kto wie? Ciałko, dobra. Ga- gławę, gławę. Jak to się czyta? Kławę. Kławę. Okej, musiało być to ciało gdzieś przy reaktorze, co nie? Nie wyobrażam sobie. O nie, why? O nie, tym razem why? <laughs> O nie. Tojtek, pozdrowić, pozdrawiam. Pozdrawiam. Pomarańcz na oczach. Co? Ciało, reaktor. No ale jak? Ciało, reaktor, a potem napisał dopiero pomarańcz na oczach? Nie wiem, naprawdę nie wiem. Mi ten Kławę jest podejrzany, ale z drugiej strony się nie broni, nie broni się w ogóle. Dobra, daję. Aha, ktoś napisał. Dobra, daję na niego. No naprawdę nie wiem. Słuchajcie. No bo nie broni się nic, więc tylko dlatego na niego głosuję. Nie broni. Gdyby się jeszcze jakoś broni... O, to był jednak on! O, cię pany! O! Okej, sorry Kławę za to, że cię oskarżyłem, ale na milisekundę, kiedy włączył się reaktor, stanąłeś i po prostu mnie to zdziwiło. O nie, co się stało? Komsy, komsy się zrobiły. A gdzie są komsy? Ja cię kręcę. Panie. O ja, czemu? Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Czemu on tak powoli <laughs> idzie?
Okej. Zostaw mnie, Alison. Alison Dziobaku. Ale to jest osób, ale to jest osób. Oj! Aqua, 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 aqua. <clears throat> Nie ma ciała? Nie widzę ciała. Dobra, nie widzę ciała. Aqua nikogo tam nic nie zrobił. Ja nie mogę, ile to jest osób. <laughs> Nagle kill. O ja! Oj, dobra, przez chwilę myślałem, że to są cztery osoby, a nie trzy, ale jednak trzy. Oj. Alison, to jest Alison! Alison jak nic, on uciekał z tego. To jest Alison. Albo nie, no nie wiem, podejrzewam teraz Alisona. Podejrzewam Alisona. Alison. Dobra, zielony, zrób to, pięknie. dziesięć sekund zostało, dobra, Alison. Alison. Dobra, Alison poszedł tam. Okej, ucieka tutaj. Co jest grane? Nie no, Alison by sobie przed e, oczami tego chyba nie zamknął, co nie? To jest aż podejrzane. A może ktoś? Wiesz, trup? Impostor to zrobił. Kto wie? Dobra, tak czy siak. Ja Alisona tutaj śledzę. Oj, kolejny reaktor tym razem. Dobra, biegniemy w takim razie robić ra- Nie, co to jest? A to tutaj, dobra. Biegniemy, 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 wszyscy, wszyscy. Alison pobiegł tam do góry. Jak to nie będzie Alison, to ja będę zdziwiony, nie? To ja będę zdziwiony fest. Ej, dobra, to nie był chyba Alison, no bo jak miałby to zabić? Alison jest czysto, czysty. Dobra, Alison czysty. Alison wydaje się czysty. Jak dl- dla mnie. Waypointsy? E, czekaj, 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 gdzie są waypointsy? Waypointsy. Jeju, ja nie pamiętam, gdzie są. A, dobra. Waypointsy to nam daleko. Alison czysty. Ja czysty. Biegałem z nim. Biegałem z nim. Na kogo dałeś biały? No właśnie, na kogo zagłosował biały? To jest pytanie teraz. Kto? Na kogo? No? Pochwali się tu z nami? Kławę? A Kławę to jest ten z ostatniego. Co nie? Na kogo dałeś? Kławę, na kogo dałeś? Kławę nie chce się przyznać. Skip, dobra, ja daję skipa. Daję skipa, no nic. Alison, jak? Czemu dał na Alisona, jak ja przed chwilą powiedziałem, że Alison wydaje się czysty? Ale wydaje się, wiadomo, dobra, może, może nie jest czysty, może jest brudny. I jeszcze się nie mył, kto wie. Dobra. Tak czy siak. Ej, no lol. Od razu te... Ktoś ciągle włącza to O dwa, co nie? O nie, ile tutaj jest osób. Dobra, ja idę na górę. Pa, pa! Nie chce mi się tutaj być. Z tyloma osobami nie. Idziemy na górę, idziemy, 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 idziemy. Okej, teraz na dół, na dół, na dół, na dół, na dół. O nie! Kławę!
jeden, cztery, dwa, pięć, zero. Kławę tego w ogóle nie naprawiał. Czy on wyszedł teraz? Czy mi się wydawało? Nie wiem. Ale jak zobaczę Kławę, to będzie dla mnie podejrzany. Bo... O nie. O nie. O nie. Proszę mnie zostawić. Proszę mnie zostawić. Okej. Dobra, nie wiem, co jest z tym Kławę w końcu. Jest Kławę! Dobra, jak to Kławę? Na sto procent. Kławę! Ja wiem, że to ty. Ja ci kręcę Kławę! No, no, dobra, nie wiem już. <laughs> Ja każdego tutaj podejrzewam, co nie? Dobra, muszę zrobić zadanka. zero, pięć, jeden, siedem, siedem. Okej, zrobione zadanko. I teraz na górę, albo na lewo pójdę teraz. Dobra, idziemy na lewo. Proszę, żeby tutaj nie był Kławę. Jak dla mnie to jest on, ale nie mam stuprocentowej pewności. Znaczy nie wpisywał kodu, a zostało mało czasu, dlatego mi się wydaje podejrzane, co? Chodźmy na kamerki na szybko. Oj, żeby to nie był czarny. Kamery czyste. Julson wbiega tutaj, dobra. Sprawdźmy kamerę jeszcze raz. Kławę tutaj wbiega. Dobra, uciekam stąd. Idę naprawić światła szybko. Idę naprawić światła. Dobra. Naprawiłem światła. Oj, żyrawka. Ej, patrz, jak zawróciła od razu. Coś tutaj będzie tutaj ciało? Nie, nie ma ciała. Ej, no ja już jestem totalnie... Nie wiem już. Naprawdę nie wiem. Ko, ile tutaj jest osób? Patrzcie na to! Tutaj będzie jakiś kill, tu będzie, tu będzie kill, tu będzie kill. O! Był kill! <clears throat> Dobra. Czyli kto teraz? Ale to nie był jednak Kławę. Ja cię kręcę. Ale tu są emocje, moi drodzy, tu są takie emocje. Dobra, security. No, co? Ciemnozielony na oczach. Lol, czarny. Nie było tego widać chyba. Ja patrzyłem... A, może to był on. Chociaż nie wiem. To ciemnozielony. Okej, ale jak... Dobra. Nie, to nie ja. No ja już nie wiem. Nie zwróciłem uwagi w sumie. Dobra, daję ciemnozielony. Daję ciemnozielony, zobaczymy. Uwaga!
Uwierzcie, nie jestem. Stałem koło niego. Dobra, i teraz, jak nie będzie to ciemnozielony, to szybki ten. Szybkie. <gasps> Był! Jo! Jest! G G. Dobra, G G. Dzięki za gierki. Było naprawdę, naprawdę super. Okej. Dzięki bardzo, drodzy widzowie. Tutaj pozdrawiam wszystkich widzów, którzy dzisiaj ze mną grali. Naprawdę fenomenalne gry, fenomenalne gry. Przepięknie się z wami grało. Dziękuję wam za obecność, za oglądanie. Zapraszam na Instagrama, ponieważ to tam będę ogłaszał o nowych gierkach, więc obserwujcie Instagrama. No i trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!